Z dala od świateł Jupiterów Bernabeu zaczyna się najcichszy rozdział w życiu Luki Modricia. Żadnych braw, żadnego hałasu. Tylko ciepłe światło, stare kamienne mury i cisza, na którą trzeba sobie zasłużyć. W roku 2025 odnajduję to miejsce na północy Madrytu. Dom, który nie chce imponować, lecz uspokajać. Jednak ten spokój nie jest dziełem przypadku. To koniec drogi, która zaczęła się w chaosie. Aby zrozumieć, dlaczego Modrić szuka dziś ciszy, musimy wrócić tam, gdzie jego życie było wszystkim innym, tylko nie spokojem. Luka Modrić urodził się 9 września 1985 roku w Zadarze, w czasach, gdy wojna determinowała codzienność. Jego rodzina straciła dom, stabilność niemal nie istniała. W obliczu tej niepewności piłka nożna stała się jego oparciem. Na spękanym asfalcie wcześnie nauczył się zachowywać spokój, podczas gdy wokół niego wszystko było w ruchu. Trenerzy NK Zadar szybko dostrzegli, że Modrić rozumiał grę inaczej. Nie przez siłę, lecz przez wizję. W wieku 16 lat przeszedł do Dinama Zagrzeb, gdzie został systematycznie ukształtowany. Wypożyczenia w twardej fizycznie lidze uczyniły go odpornym. Mając zaledwie 18 lat został graczem roku, nie z powodu dominacji, lecz dzięki kontroli. Po powrocie do Dinama przyszły tytuły i uznanie. Tottenham przyniósł adaptację i wątpliwości, ale pod wodzą Harry'ego Redknappa Modrić odzyskał swój rytm. W 2012 roku trafił do Realu Madryt. Krytyka była głośna, presja ogromna. Jednak sezon po sezonie stawał się cichym centrum historycznej pomocy. W 2018 roku po finale Mistrzostw Świata z Chorwacją otrzymał złotą piłkę. To nie był głośny triumf, lecz logiczne zwieńczenie długiej drogi. Z dala od głównych ulic Madrytu zaczyna się najbardziej prywatna przestrzeń Luki Modricia. W La Florida, jednej z najbardziej odizolowanych dzielnic miasta, jego willa ukryta jest za starymi kuto-żelaznymi bramami. Bez przepychu, bez oznak statusu. Ten dom nie chce rzucać się w oczy. On chce chronić. Przy wartości około 12 milionów euro i powierzchni około 730 metrów kwadratowych willa sprawia wrażenie spokojnej i zamkniętej w sobie. Palmy otaczają podjazd. Budynek nienachalnie wpisuje się w teren. Już przy przyjeździe czuje się, że to miejsce zostało stworzone dla kogoś, kto całe życie stał w hałasie i teraz szuka cichych godzin.
Wewnątrz prowadzi światło. Przepływa przez wejście do otwartej strefy recepcyjnej, w której pomieszczenia łagodnie przechodzą jedno w drugie. Salon, sala telewizyjna i jadalnia nie tworzą showroomu, lecz spójną przestrzeń życiową. Duże szklane powierzchnie zapraszają ogród do środka i sprawiają, że wnętrze zaciera się z tym, co na zewnątrz. Kuchnia celowo znajduje się nieco z boku, jest cieplejsza i bardziej prywatna. Ciemne odcienie niebieskiego, mosiężne detale, masywna marmurowa wyspa. Pomieszczenie na prawdziwe dni, na wczesne poranki, późne powroty po meczach, na rozmowy bez pośpiechu. To nie miejsce na inscenizację, lecz na codzienność. Na piętrze atmosfera staje się jeszcze spokojniejsza. Każda sypialnia ma własny nastrój, ale wszystkie kierują się tą samą zasadą – powściągliwością. Łazienki kontynuują ten spokój dzięki kamieniowi naturalnemu, marmurowi i stonowanym barwom. Nic nie wydaje się przypadkowe, nic nie jest głośne. Na zewnątrz szeroko otwiera się ogród. Główny basen chwyta wieczorne światło, drugi jest ukryty i prywatny. Trawniki, różane ścieżki, nawet obszary funkcjonalne pozostają niewidocznie zintegrowane. Wszystko służy jednemu celowi – zachowaniu spokoju. Ten dom nie jest symbolem sukcesu. Jest jego wynikiem.
Za spokojem Luki Modricia stoi struktura finansowa przypominająca jego grę. Jasna, zdyscyplinowana i przemyślana długofalowo. Jego obecny majątek szacuje się na około 70 milionów euro. Nie powstał on w wyniku ryzykownych kroków, lecz dzięki stałemu rozwojowi. Finansowy punkt zwrotny nastąpił w 2008 roku wraz z przejściem z Tottenhamu. Kwota transferu wynosząca 19,3 miliona euro położyła fundament pod wszystko, co nastąpiło później. 4 lata później Real Madryt zapłacił 35 milionów euro za jego pozyskanie. Od tego momentu jego dochody rosły z tą samą cichą autorytetem, którym emanował na boisku. W swoich pierwszych latach w Madrycie zarabiał od 4,1 do 4,7 miliona euro na sezon. Po przedłużeniu kontraktu w 2016 roku jego pensja wzrosła do około 7,95 miliona euro rocznie. W latach największych sukcesów w Lidze Mistrzów osiągała ona około 9,95 miliona euro na sezon. Nawet w zaawansowanym wieku piłkarskim klub nadal oferował mu od 5,85 do 7,95 miliona euro rocznie. Przez 13 sezonów jego dochody w Realu Madryt wyniosły ponad 93 miliony euro.
Reprezentacja narodowa również dołożyła swoją cegiełkę. Historyczna droga Chorwacji na Marzele Kosiemny 2018 przyniosła mu premię w wysokości od 1,4 do 1,87 miliona euro. Marzele Kosiemne 2022 dodały kolejne około 936 tysięcy euro. Łącznie z międzynarodowych turniejów uzyskał od 3,5 do 4,7 miliona euro. To nic w porównaniu z pensjami klubowymi, ale nierozerwalnie wiąże się z momentami, które ukształtowały jego legendę. Partnerzy reklamowi odgrywali rolę uzupełniającą. Modrić nigdy nie szukał agresywnego marketingu. Długoterminowe współprace, w szczególności z Nike, przynosiły mu w szczytowych okresach od 936 tysięcy do 1,17 miliona euro rocznie. Przez lata dochody te sumowały się do kwoty około 9-14 milionów euro. Duża część jego majątku ulokowana jest w nieruchomościach. Jego rezydencja w Madrycie, pierwotnie wyceniana na około 11,7 miliona euro, jest dziś warta szacunkowo 15-16 milionów euro. Pozostałe nieruchomości w Chorwacji podnoszą jego całkowity portfel do około 17,5 do 19,9 miliona euro. Stabilnie, prywatnie, z nastawieniem na wzrost. Jednak na bezpieczeństwie finansowym jego historia się nie kończy. Otworzyła ona przestrzeń na coś innego.
Finansowa droga Luki Modricia podąża za tą samą zasadą co jego gra. Kontrola zamiast ryzyka. Jego majątek szacuje się dziś na około 70 milionów euro, zbudowany dzięki stałości, a nie gwałtownym skokom. Pierwszy punkt zwrotny nastąpił w 2008 roku przy transferze z Tottenhamu za 19,3 miliona euro. W 2012 roku Real Madryt zainwestował 35 milionów euro. Dowód zaufania, który na stałe zmienił jego dochody. W początkowych latach zarabiał od 4,1 zietu do 4,7 miliona euro na sezon. Po przedłużeniu kontraktu w 2016 roku jego pensja wzrosła do około 7,95 miliona euro, a w fazie rozkwitu Ligi Mistrzów nawet do około 9,95 miliona euro rocznie. Łącznie w ciągu 13 lat w Realu Madryt zarobił ponad 93 miliony euro.
Również reprezentacja narodowa przyniosła dodatkowe premie. Finał MŚ 2018 i dojście do półfinału w 2022 roku dały razem od 3,5 do 4,7 miliona euro. Nie jest to dominujące źródło dochodu, ale ściśle związane z największymi momentami jego kariery. Sponsorzy odgrywali spokojną rolę poboczną. Długoterminowe kontrakty, przede wszystkim z Nike, przyniosły mu przez lata od 9 do 14 milionów euro. Centralne miejsce zajmują jego nieruchomości. Jego willa w Madrycie jest dziś warta około 15-16 milionów euro. Inne obiekty w Chorwacji podnoszą wartość jego nieruchomości do prawie 20 milionów euro. Bezpieczeństwo finansowe nie dało mu wolności do nadmiaru, lecz przestrzeń na odpowiedzialność.
Wraz z rosnącym bezpieczeństwem Luka Modrić zaczął po cichu dzielić się swoim sukcesem. Nie dla poklasku, lecz celowo. Podczas pandemii COVID-19 przekazał 500 tysięcy euro szpitalowi ogólnemu w Zadarze. Pieniądze te umożliwiły zakup mobilnego aparatu RTG, dokładnie tam, gdzie pomoc była pilnie potrzebna. W czasie niepewności podarował stabilność. Wsparcie to przejawiało się również poprzez piłkę nożną. Na aukcjach charytatywnych koszulek reprezentacji Chorwacji jego noszone trykoty regularnie osiągały najwyższe ceny. 160 tysięcy euro za koszulkę z Mistrzostw Europy 2020 z meczu przeciwko Hiszpanii. Kolejne 200 tysięcy euro w późniejszych akcjach. Łącznie na projekty społeczne wpłynęło w ten sposób około 300 tysięcy euro. Każda koszulka oznaczała więcej niż sportowe osiągnięcie. Stała się narzędziem pomocy. Ta hojność nie jest zerwaniem z jego charakterem, lecz jego kontynuacją. Cicha, ukierunkowana, bez inscenizacji. Sukces nigdy nie oznaczał dla Modricia dystansu, lecz odpowiedzialność. I właśnie ta myśl prowadzi nas do miejsca, w którym to wszystko się zbiega.
W wieku 40 lat życie Luki Modricia wyraźnie zwolniło. To nie wrzawa stadionu wyznacza jego codzienność, lecz ciche rytuały jego rodziny na północy Madrytu. W La Moraleja, osłoniętej przed spojrzeniami, wyłania się inny obraz. Nie gwiazda, lecz mąż, ojciec, centrum małego kręgu. Jego przyjęcie urodzinowe mówi wszystko bez wielu słów. Balony pod sufitem, dzieci blisko niego, Wania u jego boku. Człowiek, który kiedyś jako dziecko podczas wojny mieszkał w hotelowych korytarzach, dziś odnajduje oparcie w bliskości i stałości. Nawet szczególne chwile. Złota piłka w witrynie, uśmiech na boisku treningowym między tortami a kolegami z drużyny pozostają ciche, niemal powściągliwe.
Codzienność podąża według jasnych struktur. Wczesne treningi, spokojne poranki, regularne podróże do Chorwacji. W domu rytm wyznaczają wiara i rodzina. Jego katolickie wychowanie działa jak kotwica, która go uziemia i chroni przed rozproszeniami. Żadnej przesady, żadnej ucieczki do przodu. Tylko porządek, dyscyplina i wdzięczność. Być może właśnie tutaj leży jego największy sukces. Nie tytuły czy trofea, lecz zdolność do powrotu w spokoju każdego wieczoru.
Ta historia nie opowiada o zgiełku sukcesu, lecz o drodze do ciszy. Jeśli to spojrzenie na Lukę Modricia cię poruszyło, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jakiego sportowca powinniśmy odkryć następnym razem.